Krakowski Szlak Modernizmu. Centrum Administracyjne Huty imienia Tadeusza Sendzimira. Budynki Centrum Administracyjnego Huty imienia Tadeusza Sendzimira, oryginalnie Huty imienia Włodzimierza Lenina, znajdują się w Krakowie przy ulicy Ujastek na przedłużeniu Alei Solidarności, dawnej Alei Włodzimierza Lenina. Zostały zbudowane na początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku i były jednym z kluczowych elementów realizacji kombinatu metalurgicznego w Nowej Hucie. Budynki Centrum Administracyjnego zostały zaprojektowane przez zespół, w skład którego wchodzili Janusz Ingarden, Marta Ingarden oraz Janusz Ballenstedt, pracownicy krakowskiego Miastoprojektu, Wielkiego Państwowego Biura Projektów, które utworzono pod koniec lat czterdziestych, aby zrealizować program nowej dzielnicy Krakowa, będącej zapleczem mieszkaniowym dla kombinatu stalowego. Budynki Centrum Administracyjnego tworzą monumentalne wejście na teren kombinatu. Ich realizacja zbiegła się w czasie z wprowadzeniem do polskiej kultury, w tym do architektury, doktryny realizmu socjalistycznego. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku odbyła się narada architektów, podczas której zadekretowano, że od tego momentu architektura polska będzie socjalistyczna w treści i narodowa w formie. Nowa Huta, będąca jednym z kluczowych projektów planu sześcioletniego, szczególnie miała zaistnieć jako ważny przykład tego nowego zjawiska w polskiej architekturze. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku przygotowano program urbanistyczny i rozpoczęto budowę założenia. Autorem koncepcji był warszawski urbanista i architekt Tadeusz Ptaszycki. To on stanął na czele liczącego około czterystu osób zespołu krakowskiego Miastoprojektu i koordynował realizację planu oraz budowę kolejnych osiedli mieszkaniowych Nowej Huty. Członkowie jego zespołu przygotowali także program Centrum Administracyjnego, dwóch monumentalnych biurowców usytuowanych symetrycznie po dwóch stronach osi alei prowadzącej do kombinatu. Każdy z budynków został wzniesiony na rzucie kwadratu o boku około pięćdziesięciu metrów. Oba mają po cztery kondygnacje ustawione na wysokim podpiwniczeniu. Każdy posiada wewnętrzny dziedziniec i identyczny plan z reprezentacyjnymi, poprowadzonymi na okręgu klatkami schodowymi, nad którymi znajdują się bogato zdobione latarnie. Całość uzupełniają bogate dekoracje kamieniarskie i attyki, które reprezentują ideę realizmu socjalistycznego i nawiązują do architektury obronnej okresu szesnastego i siedemnastego wieku, do epoki manieryzmu i baroku.
Realizm socjalistyczny narodził się w Związku Radzieckim u progu lat trzydziestych, w okresie wzmożenia propagandowego związanego z budową kultu jednostki wokół postaci Józefa Stalina. Na płaszczyźnie malarstwa odwoływał się do rosyjskiego realizmu, a na płaszczyźnie architektury do form klasycznych uzupełnionych o elementy regionalne. Po drugiej wojnie światowej realizm socjalistyczny zaistniał w krajach bloku wschodniego, w Czechosłowacji, w N R D, na Węgrzech oraz w Polsce. W naszym kraju jego najważniejsze przykłady odnaleźć możemy w Warszawie. Są to między innymi Pałac Kultury i Nauki, Marszałkowska Dzielnica Mieszkaniowa, gmachy Ministerstw Finansów i Rolnictwa, osiedla Muranowa. Poza Warszawą najważniejszym przykładem realizmu socjalistycznego w Polsce jest założenie urbanistyczne Nowej Huty. Paradoksem tego miejsca jest to, że o ile powstało tam prawie całe kompletne założenie urbanistyczne, właściwie nigdy nie zostało ono wyposażone w kluczowe budynki publiczne, które planowano umieścić w jego przestrzeni. Powstał jedynie teatr kameralny, obecnie Teatr Ludowy. Nie zrealizowano natomiast budynku ratusza oraz dużego gmachu teatralnego, który miał stanąć na osi nowohuckiego założenia. Z tego powodu najciekawszymi przykładami nurtu realizmu socjalistycznego na terenie Nowej Huty są właśnie budynki Centrum Administracyjnego. dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, w dziesiątą rocznicę ustanowienia Manifestu Lipcowego, w Nowej Hucie miał miejsce pierwszy spust surówki. W kolejnych miesiącach uruchomiono także piece martenowskie i huta rozpoczęła swoją produkcję. Było to bardzo ważne wydarzenie kończące pierwszy etap budowy kombinatu, który od samego początku pomyślany był jako koło zamachowe polskiej gospodarki i jedna z podstaw powojennej odbudowy. Centrum administracyjne było wizytówką całego zespołu. Już w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym kombinat metalurgiczny odwiedził sekretarz generalny Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego Nikita Chruszczow. W tym samym roku do huty przyjechał premier Indii Jawaharlal Nehru oraz jego córka Indira Gandhi. W następnych latach tego typu wizyt było coraz więcej. Z tego powodu bardzo ważnym stała się możliwość podejmowania w Nowej Hucie najważniejszych gości państwowych w odpowiednio przygotowanych, reprezentacyjnych budynkach. Właśnie taką funkcję miało pełnić Centrum Administracyjne. Po północnej stronie osi prowadzącej do kombinatu znajduje się budynek Z, budynek zarządu. Po południowej stronie umiejscowiono budynek S, socjalny. W budynku Z urzędowała dyrekcja. Tutaj przyjmowano najważniejszych gości. Ten gmach charakteryzował się szczególnie bogatym wystrojem i wyposażeniem. Budynek S miał charakter bardziej techniczny. Tutaj znajdowała się stołówka, biura projektowe kombinatu oraz pomieszczenia biurowe.
Z zewnątrz oba budynki wyglądały identycznie. Posiadały ten sam neorenesansowy i neobarokowy wystrój oraz dekoracje, attyki, metaloplastykę oraz charakterystyczne latarnie nad klatkami schodowymi w narożnikach. Zespół Centrum Administracyjnego posiadał jeszcze jedną bardzo ważną przestrzeń. Pomiędzy budynkami pod ziemią zbudowano specjalny korytarz, z którego prowadzi wejście do podziemnego Centrum Zarządzania Kombinatem oraz do podziemnego tymczasowego szpitala, przygotowanego na wypadek wojny lub e, wypadku w kombinacie. To miejsce mogło służyć do natychmiastowego przejęcia kontroli nad jednym z największych zakładów przemysłowych w kraju. Jeszcze zanim doszło do pierwszego spustu surówki w kombinacie metalurgicznym, w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku cały blok wschodni obchodził trzydziestolecie śmierci Włodzimierza Ilicza Uljanowa, zwanego Leninem. To właśnie wtedy kombinat metalurgiczny w Krakowie nazwano jego imieniem. Warto podkreślić, że w latach tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset czternaście przywódca rewolucji październikowej mieszkał i pracował w Krakowie, przez co odgrywał później szczególną rolę w symbolice miasta okresu powojennego. Pracę nad przygotowaniem projektu Centrum Administracyjnego Kombinatu powierzono zespołowi Janusza i Marty Ingardenów oraz Janusza Ballenstedta. Janusz Ingarden należał do najważniejszych architektów pracujących w krakowskim miastoprojekcie. Wraz z żoną Martą był autorem budynków mieszkalnych znajdujących się przy Placu Centralnym oraz Teatru Kameralnego i wielu innych budynków publicznych zrealizowanych na terenie nowohuckiego założenia. Równie ważne jak same budynki było ich wyposażenie. Przygotowanie projektów wnętrz i mebli budynków Centrum Administracyjnego powierzono zespołowi Mariana Zygmunda, aktywnego jeszcze w okresie międzywojennym, autora wnętrz i mebli związanego w tym czasie z Warszawską Spółdzielnią Artystyczną Ład. Po drugiej wojnie światowej Marian Zygmunt pracował w Krakowie. Uczył na Akademii Artystycznej oraz pracował w Miastoprojekcie, gdzie przygotowywał wraz ze swoim zespołem projekty wnętrz dla budynków w Nowej Hucie. Uruchomienie produkcji w kombinacie oraz oddanie do użytku budynków Centrum Administracyjnego przypadło na lata już po śmierci Józefa Stalina. Był to czas, kiedy Nowa Huta zmagała się z pierwszym kryzysem wizerunkowym wywołanym za sprawą głośnego poematu dla dorosłych, utworu literackiego autorstwa Adama Ważyka, w którym przedstawiono to miejsce w bardzo niekorzystny, odbiegający od propagandowego obrazu sposób.
Powstanie takich budynków jak Centrum Administracyjne miało tym bardziej pokazywać siłę sprawczą młodego, socjalistycznego państwa oraz jakość architektury, które to państwo potrafi generować. Zaledwie rok po oddaniu do użytku budynków Centrum Administracyjnego miało miejsce wydarzenie epokowe. W lutym tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku Nikita Chruszczow podczas dwudziestego zjazdu Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego wygłosił słynny referat o kulcie jednostki i jego następstwach, w którym potępił Józefa Stalina. To wtedy nastąpił początek demontażu stalinowskiego systemu w samym Związku Radzieckim, jak też i w innych krajach bloku wschodniego. Dla sztuk plastycznych i architektury oznaczało to zmierzch realizmu socjalistycznego. W Polsce jednym z pierwszych miejsc, gdzie można się było o tym przekonać, była paradoksalnie Nowa Huta. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym autor budynków Centrum Administracyjnego Janusz Ingarden miał możliwość odwiedzić Szwecję i wziąć udział w specjalnym seminarium architektonicznym, które zorganizowano właśnie w tym kraju. To tutaj po raz pierwszy zetknął się z architekturą powojennego modernizmu. Już niedługo razem z żoną Martą rozpoczął pracę nad projektem tak zwanego bloku szwedzkiego, budynku, który był zaprzeczeniem wszystkiego tego, co reprezentowały gmachy Centrum Administracyjnego. Obecnie budynki Centrum Administracyjnego stanowią majestatyczne domknięcie kompozycji Nowej Huty oraz jeden z najważniejszych elementów krakowskiego dziedzictwa epoki socrealizmu. Centrum Administracyjne Huty imienia Tadeusza Sendzimira przedstawił Michał Wiśniewski.